Informacji musimy usłyszeć.
Ten park linowy jest bardzo fajny.
Tak jest, reklamę rób.
Mariusz Barański, jestem dawnym, byłym mieszkańcem Świnoujścia, od 2005 roku już mieszkam gdzie indziej, ale z przyjemnością wróciliśmy na wyspy po to, żeby na terenie parku naprzeciwko amfiteatru zainstalować 4 trasy parku linowego Bluszcz. Zapraszamy na teren parku od dnia 21 maja, czyli od dzisiaj. Dzisiaj mamy oficjalne otwarcie. Na parku, jak widać i słychać, już się trochę dzieje. Przychodzą dzieci, przychodzą do mamy, tatusie z dziećmi, przychodzą dorośli, przychodzą różni ludzie i bardzo się cieszymy, że przełamują bariery, które są w każdym z nas. A tymi barierami jest to, że boimy się wysokości, boimy się, jak nie mamy niepewny grunt pod nogami. Park i przejście po tych wszystkich trasach pomoże te bariery nam wszystkim pokonać. Na terenie parku mamy 4 trasy, których one są dostosowane praktycznie dla każdego. Jedynym ograniczeniem jest wzrost. Od 1,20 m tak naprawdę dzieci mogą korzystać z trasy niebieskiej i zielonej. Natomiast od 1,40 m, 45 właściwie już cały park jest do dyspozycji. 60 przeszkód w sumie. Średni czas przejścia takiej trasy oczywiście jest uzależniony od tego, jak kto jest w stanie sobie poradzić ze swoimi lękami. Również no, nie od rzeczy jest to, czy na co dzień siedzimy tylko przy komputerze i telewizorze, czy też mamy trochę aktywności fizycznej, typu rower, czy typu, nie wiem, basen, cokolwiek innego. Warto sprawdzić siebie na pewno, dlatego zapraszamy już od dzisiaj. Park będzie czynny do końca wakacji. Natomiast dla grup, jeśli będzie zapotrzebowanie, grupy szkolne czy grupy inne zorganizowane, również przewidujemy, że dopóki warunki atmosferyczne będą sprzyjały, park będzie otwarty dla chętnych.
Nie ma problemu, ja poczekam. Tak?
Tu się odbywa instruktaż, nie?
Tutaj przejść kawałek na początek, żeby mu pokazać.
Instruktaż związany z zakładaniem sprzętu.
Dobra, okej.
Idealnie. No to ktoś z nas.
Marek.
Uprząż spadła.
Nie, coś nie ma Dobra, to już jesteś tak.
Najwyżej. Poprawimy jeszcze raz. Śpieszyć się gdzieś.
Chodź, tutaj mam już jednego.
Na temat bezpieczeństwa, bo oczywiście <laughs> lubimy się bać, ale lubimy też być zabezpieczeni, więc tak, każdy uczestnik każdej trasy, mówimy z wyjątkiem trasy siatkowej, otrzyma indywidualne przeszkolenie od instruktora oraz indywidualny sprzęt, który pozwoli mu bezpiecznie przejść po wszystkich przeszkodach parku. Sprzęt ten jest to uprząż z szelkami, jest to tak zwana rolka, lub niektórzy nazywają ją tyrolką, która służy do przejeżdżania między drzewami na rozpiętej stalowej linie, oraz kask. Wszystkie te urządzenia są certyfikowane, podlegają oczywiście pod odpowiednią polską normę, która opisuje dość szczegółowo zarówno to, jakie warunki bezpieczeństwa dotyczące sprzętu oraz montażu poszczególnych przeszkód należy wypełnić, oraz norma opisuje też właściwie trochę o zasadach organizacji parku i gwarantujemy, że wszystkie te wymogi są tutaj spełnione, na co mamy zresztą odpowiedni certyfikat. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że czy mamy 5 lat, czy mamy lat 50, a tu już od momentu, kiedy zaczęliśmy park, od momentu, kiedy park jest otwarty dla osób, które chcą przejść się po trasach. Na razie najstarsza osoba, która przeszła trasę parku, miała 62 lata, najmłodsza 3, więc na dzisiaj rozpiętość wiekowa jest między 3 a 62 lata.
A nie czekasz na Olę? Tam zaczekasz?